Zbliżają się wybory parlamentarne. Ty masz jakichś swoich kandydatów albo jakąś może swoją ideologię, za którą chciałabyś zagłosować?
Nie będę zdradzać wszystkiego, troszeczkę musi pozostać tajemnicą.
Każda kobieta ma swoje tajemnice, ja to rozumiem, ale uchyl rąbka tajemnicy.
Dokładnie. I wiesz, że polityka to jest taki temat tabu, ale jeżeli ktoś mnie zna i moje poglądy peace and love, to myślę, że wie, na kogo nie zagłosuję.
No okej, rozumiem. A czy jest coś na przykład obecnie w Polsce, co cię drażni, denerwuje, co byś chciała zmienić?
Mhm. Tak. Myślę, że teraz no nie jest najlepiej, szczerze mówiąc. Sam wiesz czemu.
Czemu?
No, jest dużo hejtu na LGBT, na obcokrajowców. Nie lubię czegoś takiego, więc chciałabym, żeby wszyscy ludzie byli reunited.
Żeby po prostu wszyscy byli równi, tak?
Tak, dokładnie.
No mam nadzieję, że taki będzie też wynik tych wyborów.
Tak, mam nadzieję, trzymamy kciuki.
Czyli w niedzielę spotykamy się przy urnie. Będziesz?
Oczywiście, tak, będę. Trzeba zagłosować, ponieważ każdy głos się liczy.